Jaka najgorsza rzecz, która widziałeś, że ktoś zrobił i miała pełne uzasadnienie? Mój brat Kuba miał brać ślub z okropną babką o imieniu Sandra. Cała rodzina jej nie cierpiała, ale on był kompletnie ślepy. Od początku rządziła wszystkim. Powiedziała mojej mamie, że nie może mieć granatowej sukienki, bo to jej kolor. Kazała naszej rodzinie zapłacić za wszystkie kwiaty prawie piętnaście tysięcy złotych. Gdy spytałem, czy mogę zabrać swoje dzieci, odpowiedziała, że absolutnie nie, bo dzieci popsują jej wielki dzień. Ale najgorsze było to, że w ogóle nie wysłała zaproszenia do naszej babci Marii. Gdy mama zapytała dlaczego, Sandra tylko wzruszyła ramionami i powiedziała, że babcia jest nudna i pewnie zaśnie w trakcie ceremonii. Wściekłem się. Babcia miała osiemdziesiąt lat i praktycznie wychowała Kubę po śmierci naszego taty. Nauczyła go prowadzić auto, pomagała mu codziennie przy lekcjach i nawet płaciła za jego książki na studia, kiedy było ciężko z kasą. Kiedy babcia dowiedziała się, że nie jest zaproszona, nie krzyczała, nie płakała, siedziała cicho na krześle w kuchni i kiwała głową. A potem spojrzała na mnie z lekkim uśmiechem i powiedziała: no to zobaczymy, prawda? Nadszedł dzień ślubu. Już od rana miałem ochotę uciec. Cała uroczystość była w pięknej willi, która od lat należała do naszej rodziny. Babcia dała Kubie miejsce za darmo, bo chciała, żeby miał wyjątkowy dzień. Stałem obok, patrząc jak Sandra rozstawia po kątach fotografów, kiedy nagle usłyszałem szept i westchnienia gości. To była babcia Maria. Szła głównym wejściem w złotej sukni. Wyglądała jak królowa. Pod pachą miała skórzaną teczkę i wielki uśmiech na twarzy. Sandra od razu ją zauważyła i podbiegła cała czerwona. Co ty tu robisz? Nie byłaś zaproszona! Wrzasnęła tak głośno, że wszyscy usłyszeli. Babcia nawet nie drgnęła. Otworzyła teczkę i wyciągnęła plik papierów. Kochanie, widocznie zaszło nieporozumienie. Ta posiadłość wciąż należy do mnie. Uniosła dokumenty, żeby wszyscy widzieli. Pożyczyłam ją Kubie na jego dzień, ale według umowy mogę to odwołać w każdej chwili. Twarz Sandry zrobiła się biała jak ściana. Nie możesz tego zrobić, tu jest dwustu gości, krzyczała. Mogę i właśnie to robię, odpowiedziała babcia spokojnie, ale stanowczo. Myślę, że czas, żebyś nauczyła się manier. Ten ślub jest odwołany. Zapanował kompletny chaos. Sandra rzucała bukietem i wrzeszczała. Organizatorka wyglądała, jakby chciała zniknąć, a goście nagrywali wszystko telefonami. I wtedy stało się coś niesamowitego. Kuba, który do tej pory stał jak wmurowany, nagle zaczął się śmiać. Niezłośliwie, tylko z ulgą. Podszedł do babci, mocno ją przytulił i powiedział na głos: dziękuję, dzięki, że uratowałaś mnie przed największym błędem w moim życiu. Potem spojrzał na Sandrę i dodał: to koniec, nie będzie żadnego ślubu. Sandra kompletnie oszalała. Zerwała pierścionek, rzuciła nim w Kubę i wybiegła, drąc się, że wszyscy za to zapłacimy. Część gości wyszła, nie wiedząc co robić, ale około pięćdziesięciu zostało. Babcia zaprosiła wszystkich do siebie na prawdziwe przyjęcie. Wieczorem siedzieliśmy w jej ogrodzie, jedliśmy jedzenie z cateringu i tańczyliśmy do muzyki z jej starego radia. Kuba powtarzał bez przerwy, że to był najszczęśliwszy dzień jego życia.